Hej, z tej strony r foren. Zauważyłem pod ostatnim poradnikiem z loopowania kilka komentarzy sugerujących lekkie podniesienie poprzeczki. Pomyślałem, że jest to w sumie niegłupi pomysł, dlatego właśnie zapraszam was do dzisiejszego poradnika zaawansowanego loopowania w Dead by Daylight. Jeżeli potrzebujecie podszkolić się tylko w konkretnym zakresie, to polecam użyć rozdziałów zamieszczonych w opisie. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Pierwszą kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest cierpliwość. W sytuacjach stresowych ocalałym podczas loopowania zdarza się bez chwili namysłu przeskoczyć przez okno w momencie, gdy killer próbuje ich odciąć. Takie właśnie zachowania często skutkują nieumyślnym straceniem stanu zdrowia. Loopując się, przykładowo na szaku, polecam stanąć sobie w miarę blisko okna, ale nie za blisko, aby w razie potrzeby wciąż móc wykonać fast vaulta. Jeżeli i z tym macie problem, polecam perka Self-Aware, który pomaga wykonywać fast vaulty ze zdecydowanie mniejszej odległości. Druga kwestia to umiejscowienie podczas loopowania. Jak możecie zauważyć, na moich niektórych streamach zdarza mi się zatrzymywać w narożnikach niektórych struktur w celu poprawienia widoczności. Dzięki temu mam czas, aby dostatecznie szybko zareagować, niezależnie z której strony będzie zmierzał killer. Na różnych strukturach korzysta się z różnych narożników. Na szaku jest to róg między drzwiami bez palety a oknem. Na T L Wallu prawy daszek litery T. Na Jungle Gymie narożnik po lewej od okna, a na Long Wallu lewa i prawa strona okna. Trzecią kwestią jest inteligentne łączenie loop. Trzymanie się jednej strony i przechodzenie od palety do palety skutkuje tworzeniem tak zwanych dead zone'ów, czyli miejsc bez potencjału do loopowania. Zyskany czas zdobyty na loopach należy wykorzystywać, aby zwiększać dystans między ocalałym a zabójcą, dzięki czemu zapobiega się powstawaniu wcześniej wspomnianych dead zone'ów. W zamieszczonym filmie widzicie, jak wykorzystuję moment, w którym killer przeskakuje przez okno lub niszczy paletę i wykorzystuje ten dystans, aby przebiec nawet pół mapy. Loopowanie w taki sposób jest najefektywniejsze i najbardziej ekonomiczne. Ostatnią, czwartą kwestią, o której dzisiaj powiem, jest obieranie różnych stylów gry na podstawie killera, którego się kontruje. Próba grania tak samo na każdego killera skończy się porażką. Są killerzy, na których trzeba gridować palety, a są tacy, na których trzeba je predropować. Są killerzy, którzy zabiją cię w otwartym terenie, a są tacy, którzy są lepsi na zamkniętych mapach. Inny killer oznacza inny styl gry i każdego trzeba się nauczyć osobno. A wy, jakiego killera nie lubicie loopować? Dajcie znać w komentarzach. Przepraszam, że taki krótki odcinek, ale przyznam, że nagrałem go dopiero dzisiaj i nie miałem zbyt dużo czasu. W każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę i suba, bo lecimy po jeden ka. Jeszcze raz dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.